O Jezu. Znowu Five Nights at Freddy's 4. I noc czwarta, nie czwarta, tylko piąta. Noc czwartą przeszliśmy na ostatnim odcinku. A teraz ta zasrana noc piąta. No nic, lecimy. Fredbear nadchodzi. What? U! Kurde. Dobra. Na szczęście ja w miarę wiem, jak Fredbear działa. Gdzie on jest? Dobra, tu. Teraz jest tam, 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 tam. Ja będę siedział cicho, bo ja muszę się skupić, gdzie on jest. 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 Tam. Jest.
Full skupienie 300. Shit, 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 dupa, dupa, dupa. Jestem w dupie. On jest tam. Wiedziałem. Przecież zamknąłem drzwi. Ja muszę podgłosić słuchawki na maksa. Przynajmniej wiem, kiedy mi wydupi. Jestem na to gotowy. On nie robi w konia. What? No what? Już on jest tu. Z czego drżysz? On mnie strasznie...
On jest okropny. Jakie gówno. Nie, gdzie on kurde jest? Dobra. Nie wiem, kuźwa, gdzie on jest. Jestem w dupie. No to gdzie on do cholery jest? On mi zaraz wyskoczy! Dobra, tu jest. No what the FREDDBEAR ma błędy! No przecież go tu nie ma! Nie ma tu śmiecia. What the f... Gdzie on do cholery jest? On ma błędy. No przecież gościa tu nie ma. Dobra, bo teraz chyba jest w szafie, bo był głośno. Tutaj jest.
Full Szafa. Nie. Jest! Udało się! Noc piąta, moi drodzy widzowie. Ale kuźwa, widzieliście, że Fredbear ma błędy! Przecież ja słyszę, nie powiem brzydko, słyszałem gnoja, że jest po tamtej stronie, patrzę, a go nie ma! Jak tu się nie zdenerwować? Fredbear ma ewidentne błędy. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Wow, your brother is kid of babies. Aha, czyli że śmieję się z niego, że jest takim dzieciakiem i że się boi. Healer. Nie wiem, co to znaczy. Why don't we help him get too close? Look, we love it. Oh shit. No, please. Come you guys, give in the little man he won't get close the and personal. O, idą z nim, idą. Won't, no, I won't go. From the he want the evil closer in, ha ha ha. A, niech da mu buziaka, tak? Niech da mu buziaka. Czy coś takiego. O, no, tutaj jest hi guys, eating you then Fredbear a big kiss, czyli że dał mu dużego buziaka. No, to. Teraz. This is the bite of 87! Nie no, nie żartuję. I mamy jedną gwiazdkę. Tyle, że teraz czeka nas jeszcze noc szósta, Nightmare i zasrane 20, 20, 20, 20.
Jest. Ale po nocy piątej zobaczmy, co się znajduje w tym ekstra. Możemy sobie tutaj zobaczyć animatroniki, co mnie zawsze tak bardzo ten, że po przejściu tych wszystkich tych można sobie zobaczyć, jak one wszystkie wyglądają. Nightmare Freddy. I tutaj są, no właśnie mówię, no czy to każdy wie, że te są trzy te takie małe miśki i wołają Papa Fredzie na klepanko. Jak to tam powiedział pewien znany youtuber. Nightmare Bonnie. Każdy animatronik tutaj wygląda przerażająco, ale Nightmare Bonnie, jak teraz na niego patrzę, to wygląda co najmniej jakby... Nieważne. Nightmare Chica. Nienawidzę tej postaci, a zwłaszcza Cupcake'a. Ale fakt faktem wygląda przerażająco. Nightmare Foxy. Biega do szafy, no i jest też dość przesraną postacią, ale... Nightmare Fredbear. To jest połączenie wszystkich animatronów. Plushtrap. Od Plushtrapa dostałem jumpscare'a i was strollowałem. I tutaj mamy jeszcze znak zapytania, czyli jeszcze jakaś postać jest. No znaczy ja wiem, jaka to jest postać. Ale zobaczmy sobie tu jeszcze jest Making Foxy. I tutaj jest pokazane, jak powstają te wszystkie postacie. Daję mu tutaj to. Teraz już wygląda przerażająco. Te jego paszcza taka. No i tutaj mamy całość. Czyli to jest najprawdopodobniej tyle. Mamy jedną gwiazdkę i widzimy się na kolejnym odcinku, jak będę się starał przejść noc szóstą w tej grze, ponieważ jest jeszcze noc szósta, siódma i ósma. Jeszcze jest nawet noc dziewiąta, tyle że jest ukryta, trzeba to robić w plikach gry. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. No i cześć. No i nie zapomnijcie dać suba Pies i Ty, bo to jest mój ziomek, z którym dobrze się nagrywa filmy, więc no w sumie jeszcze nie nagrywaliśmy, ale za 2 dni może jakiś odcinek u niego na kanale ze mną wleci, więc kto wie. Na razie to by było na tyle. Cześć.